Niech będzie pochwalony Pan Jezus Chrystus, Król Polski. Jak wiemy, trzeciego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w Szumowie, Ostrożne należy do tej parafii, Duch Święty rozpoczyna swoją erę pokoju. Jest to początek, zalążek i już tylko będzie się rozszerzał. trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku powstaje zalążek Królestwa Bożego na ziemi. Skąd to wiemy i jak to się stało? Dnia trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku z ziemi królewskiej z samego rana udaje się pod Częstochowę delegacja po figury Pana Jezusa Chrystusa Króla Polski i Matki Bożej Królowej Polski, a większość modli się na miejscu. Jak wiemy, na wiosnę tysiąc dwudziestego piątego roku jest koronacja Bolesława Chrobrego, a tym samym, podobnie jak to było z tysiącletnim królestwem Dawida, rozpoczyna się tysiącletnie królestwo drugiego narodu wybranego Polski. Koronacja jest w Gnieźnie. Niestety, podobnie jak w przypadku króla Dawida, trzeciego maja tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Polska przestaje być monarchią i jest w niewoli. osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku jest datą zakończenia się tysiącletniego Królestwa Polskiego. Data trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, oprócz masońskiego święta Konstytucji, jest też datą święta Matki Bożej Królowej Polski. Zobaczmy, jaka była perfidia powstania tego święta. Chodzi o datę, by uczcić właśnie tą masońską konstytucję. Dokonał tego papież na początku dwudziestego wieku. Jednak ostatnie słowo należy do Pana Boga. Podczas naszych modlitw tu na ziemi królewskiej, a jest sobota trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, około jedenastej godziny przybywa do nas autokar z pielgrzymami z Gniezna. Jest to po raz pierwszy, by ktoś przyjechał z pielgrzymką, a tu jeszcze autokar. Modlimy się razem do szesnastej. W międzyczasie przychodzi mi poznanie, dlaczego z Gniezna i dlaczego dzisiaj. Poznanie. Zakończyło się ziemskie nasze królestwo, a więc potrzeba było, aby Gniezno symbolicznie złożyło koronę Rzeczypospolitej u stóp Pana Jezusa. Na ziemi należącej już nie do w cudzysłowie ziemian, a wyłącznie do Boga, bo jak wiemy, tą zakupioną ziemię podczas mszy świętej kapłan oddał Panu Jezusowi na wyłączność. Jak im to powiedziałem, to z przejęcia się popłakali, bo ta prawda była dla nich zakryta.
Brakowało jeszcze figur, a tam zły mieszał, opóźniało się rozpoczęcie i sama msza święta. Późno wyjechali i zamiast być około dwudziestej, dotarli około dwudziestej trzeciej. Ale dotarli, bo ważne było, aby zdążyć jeszcze tego dnia. I było piękne historyczne przywitanie figury Pana Jezusa Chrystusa Króla Polski i Matki Bożej Królowej Polski. Są piękne i takie dostojne, po prostu, w cudzysłowie, nieziemskie, z pięknymi koronami na głowach, a Matka Boża na piersi trzyma pięknego orła. Dnia trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku na ziemi królewskiej narodziło się prawdziwe Królestwo Boże, Królestwo Pana Jezusa Chrystusa Króla Polski i Matki Bożej Królowej Polski. Pan Jezus przyszedł do, w cudzysłowiu, swojego, bo tylko tak mógł przyjść. Ale niestety jest to tylko zalążek, bo reszta świata jest jeszcze w mocy złego i musimy zrobić wszystko, by już ten zalążek mógł tylko wzrastać i rozszerzać się na cały świat. I naszym zadaniem, zadaniem narodu polskiego, jako narodu wybranego, narodu starożytnego, narodu, który za czasów Abrahama stał już królami, a Rzym nawet się do nas nie zbliżył i powielokroć go pokonywaliśmy. I jako jedyni mówimy językiem bezpośrednio od Adama i Ewy. Jest to dokonać, ale najpierw musimy zrobić porządki u siebie. Ktoś się mnie spytał, jak ważne jest to wydarzenie, co się dokonało w sobotę trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Odpowiedziałem, że dla mnie ważniejsze od ostrzeżenia, bo został ustalony prawdziwy porządek świata, choć w zalążku, i mogło się narodzić Królestwo Boże. Ostrzeżenie jest bardzo ważne, bo wstrząśnie naszymi sumieniami. Zobaczymy prawdę i świat już będzie inny. Jednak Królestwo Boże jest wieczne. Przykładowo za sto lat w czasie trwania tegoż królestwa jakież znaczenie będzie miało ostrzeżenie, a im dalej, tym mniejsze. Jak niektórzy wiedzą, na uroczystościach tysiąclecia koronacji Bolesława Chrobrego w Gnieźnie było wystąpienie naszego prezydenta Dudy i marszałka Sejmu Hołowni. Szli oni po dywanie w kolorze zielonym, co jest oczywistym znakiem masońskim. Niektórzy z nas po modlitwach pojechaliśmy na mszę świętą w starej parafii Poręba i szliśmy w kościele po białym dywanie, bo kościół był pięknie udekorowany, gdyż wcześniej był ślub i nie zdążyli posprzątać. Iście królewskie przywitanie dla nas w tym wyjątkowym dniu trzeciego maja, naszym narodowym królewskim święcie.
Na stronie Mariusz dwa tysiące piętnaście pod przekazem Matki Bożej do Luz de Marii z dwudziestego dziewiątego kwietnia bieżącego roku w komentarzach pod przekazem są piękne zdjęcia koron powstałych z wypalonych świeczek, a także obraz Pana Jezusa i w tle Matki Bożej. Oni nie wiedzą, co to oznacza, ale my już wiemy. Pamiętajmy też o naszych rozważaniach z tamtego roku o koronie Borealis, a także o naszej modlitwie Koronny Różaniec. Tam i tu występuje wyraz korona, które to w rzeczywistości przybliżają nas do tego pięknego, historycznego, cudownego wydarzenia trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku, tutaj na ziemi królewskiej, tuż przed północą. Zauważmy też, że Królestwo Dawida przechodziło różne koleje rzeczy, raz lepiej, raz gorzej, w zależności od wiary ludu, aż w końcu było w niewoli, a zakończyło się symbolicznie wraz ze śmiercią Pana Jezusa, prawowitego Izraelczyka. Podobnie też było z Królestwem Polskim. Przechodziło też różne koleje losu i podobnie było tępione, jak Królestwo Dawida, przez siły zła. Przykładowo już sam król Bolesław Chrobry został otruty hostią przez wysłannika papieskiego. Cesarstwo Polskie nie mogło powstać, bo było tępione przez ówczesną masonerię, a po unii z Litwą takowym było, czyli cesarstwem, aż w końcu upadło przez grabieże sąsiednich krajów, aż zakończyło się symbolicznie Wielki Piątek osiemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Natomiast Królestwo Boże rodzi się trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku w okresie największego zamętu. Jest wakat papieski, na świecie wrze, wybuchają wojny, występują trzęsienia ziemi, uaktywniają się uskoki tektoniczne, a ludzkość trwa w oczekiwaniu tego, co ma nadejść i nawet nie przypuszczają, co się wydarzyło właśnie trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Polsce. Niech dobry Bóg nam wszystkim błogosławi i prowadzi i strzeże. Namaszczony brat Andrzej.